Ja lecę na silos.
To na 3080 czekam już kurwa 3,5 miesiąca prawie.
O kurde, to sporo.
No, zamówiłem dzień po premierze, do tej pory jeszcze nie dostałem.
I tak jest taka zbugowana, że przez ścianę przeleciałem. <laughs> Przechodzeniem przez ścianę czek.
Mam 6 małych kebów.
Rzuć dwa.
Łapcie.
Fajna choinka, taka bez prezentów.
Ja wziąłem. Ale nie było skrzyni, tylko dwie bronie leżały. Szary PM i ta niebieska snajperka taka nowa. To coś takie. Co to jest?
No, to pompa. Coś wylądowało w ogóle?
Nie. Mamy clear miejscowe.
Tak, pajac fany.
O, jestem celem. A nie. Ktoś jest celem.
Oh. Param, pam, pam, pararam.
Nie widzisz tego. Suri, idź stąd. Ha, obok twojego domku 5 metrów był pimpek.
Co, Stefana macie?
No wiesz tego.
A masz.
La la la.
Poznaj łaskę Pana.
Dzięki. Macie tam biga. O Jezu, po 500 wszystkich maców. Tak można grać.
No to oddaj.
Nie.
Fajnie by było mieć jakieś fajne SMG.
Ja mam zielonego. Ja mam tyle maców, że se mogę biec i budować. Przez całą grę.
No tak średnio ci powiem. Proszę mi stąd uciekać.
Dobra, git.
To jaki śmieciuch.
Się matkę
Tu, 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 tu.
Macie tu biga.
Możesz go rzucić, bo ja go mogę wziąć.
Ok. To się cofnę i go rzucę.
Blokada jest.
Cięcie jest strasznie trudne.
Dawajcie, bo nam cel spierdziela.
Come to papa. Ho.
Mamy mały problem. Ja muszę iść na jakieś 5 minut ze dwóch, więc komuś z was muszę oddać macy. Będę jeździł z wami w samochodzie, ale jakbym nie przyszedł do połowy gry, to macie macy, żeby nie było, że wiesz. I leczenie też macie.
To pakuj się.
Dobra, ze dwóch.
Daj prowadzić.
Dobra, siedź. Gdzie lecimy, chłopaki?
Na typa. No na typa, no. Górą jedź. Po lewej. Respić chyba idzie. Tu jest dwóch. Jeden jest na parterze, a drugi jest na samej górze. 4-6 dostał w głowę.
W całym kawie. Nie ma kawy.
Aha, to nie wy, kurwa! Myślałem, że to wy się przebijacie. Ostatni został. Przebija się od spodu, on na parterze jest.
Fany?
No już go idzie najebać. Podnieś.
Mhm.
A, przez ścianę dostałem.
Podnieś. Ja rzucę dwa splesze se.
Na biało ma. Podnosi go, podnosi go, podnosi.
Biegnij do niego.
Tutaj też podnosi, podnosi, podnosi. Rozwal to. Podniósł mnie.
Powalony.
Ale czekaj.
Jest tam nad tym. Leczy się, leczy się.
Kończyłem.
Ej, dwóch zabiliśmy, zostało dwóch jeszcze, jeżeli już.
A.
Dobra, jestem.
Siema, profi.
Dostał na biało, 88.
Znowu się leczy.
Ja żyję? Czy tak średnio?
Żyjesz.
Żyjesz.
Let's go. To dziękuję.
Dobra, bo mnie już wkurwia ten typo.
Idę pomóc wam.
Mhm.
Na high groundzie.
Panego możesz podnieść, jak...
55.
Albo ja go podniosę.
Okej. I fany, dasz mi od razu trochę maców.
Bym sam miał, co nie?
Gdzie on jest?
Na górze.
Do mnie schodzi. Jak będzie rozwalał te schody, to mów. Jest tu. Oj, się.
No i nice. Ja pierdolę, ile można typa gonić.
No i co?
Co wy panowie sobie tak nie radzicie? Przeszedłem i od razu. Daj mi fany macy.
Po czterech ich było.
Nie mam. Co mam mieć?
Kto ma moje macy? Całe.
Wyjebane już zostały wszystkie, stary.
To ma ktoś z 50 chociaż, żebym sobie mógł kilka ścian postawić.
Blacka.
Co?
Chodź na chwilę.
O, dziękuję.
Ile?
Macie splesza jakiegoś jeszcze?
Ja mam 4.
Nie. Ja mam zero leczenia.
Czekaj.
Weź sobie aptekę i rzuć jednego splesza.
Ja wszystko oddałem. O, Lambo jest.
A macie ammo do M-ki? Dziękuję.
Jedna osoba może wbić do mnie.
No rzucaj.
Nie dobra. Jeszcze? A.
No myślę, że nie mamy. A ja tu się boję jechać.
Dobra, to ja jadę za wami.
Weź ktoś postaw schody.
Rozwaliłem to na łeb. Uwaga, bo ze strefy spadniecie. Włącz to radio. Czemu wy obok strefy jedziecie?
<laughs> Latający samochód. A czemu ty jedziesz na...
Pojadę na gasnące.
Po wodzie jedź.
No ale auto może jeździć po wodzie. To nie działa tak jak w prawdziwym życiu.
Jezus.
You don't save.
Siema, daj temu.
No SMG oczywiście kurwa nie mam, nie, żeby ulepszyć.
O! Szczelinę ryby wyłowiłem. Normalną wędką szarą. Let's go. Taką gierkę to ja rozumiem.
Mamy Semga!
I jeszcze meduzę.
Meduza Official?
Ta, youtuberów łowię. Szwagra wyłowiłem.
Kto to jest?
Nie wiem.
O, kolejny płaszcz.
Nie wiesz, kto to jest szwagier?
A, że szwagier.
To jest ten warsztatu szwagra czegoś, tak?
Śmiechawa TV, tak?
Szwagier to jest brat Roya.
No.
Znaczy, kurwa, brat Roya. Szwagier Roya.
No tak. Mam rift rybę. Więc jak chcecie, to można sobie polecić. Siu! Będziemy latać jeszcze dłużej niż ten typ Shockwave'ami.
A ja mam takie pytanie do ciebie. Ty zawsze tyle gadasz?
Tak. Tak.
Częściowo.
Uff. Mieszkając z dziewczyną, ty mnie tyle głowa nie bolała co teraz przez godzinę.
<laughs> Do podropa, chociaż mam wszystko złote. W ogóle 19 teamów, 19 osób zostało i 9 teamów, nie? To my jesteśmy w czwórkę i jeszcze jest 8 teamów z 15 osób. Są dwójki prawie albo jedynki.
No.
Moje oceny w szkole.
Nie wiem, nie ma się czym chwalić.
<laughs> Nie no, żartuję.
Jak gówno.
Dla mnie nie. Ja wszystkiego potrzebuję. Chodź. Profi.
Co?
Riftem możemy lecieć.
O, no to czekaj na resztę.
No w sumie to.
Dawajcie do Fanego i...
O, tu jest.
Chcecie, to lećcie, co nie?
Pany, chodź tu.
Przecież mamy przy strefie.
No chodź, Fany.
Ja sobie na luzie dojdę.
Wjedziemy w jakiś typów sobie
No ale polecimy na drugą stronę, na górkę, no.
Ja mam
Tutaj.
No.
łódkę.
Dobra tam, dawaj na Rifta.
Chodźcie. Go tam pod zakątek łowcy, nie?
No, tam gdzieś.
Nie no, ale wyłączcie tą lotnię, chłopaki.
Babkę giją. Dawajcie na nich.
Ten no. Solo, solo, solo. Dobra, będzie jas.
Dostał hita, się złożył.
A.
Weźcie ten, questa od niej trzeba wziąć.
Tak szybko?
No.
Ja z pleców biją.
Tutaj są.
Mogę wam od tej babeczki kupić ten mityczny item, jak chcecie. Nie!
Nie no.
Walnąłem ją z kilofa. O kurde. Zostaw mnie.
To już musisz ją zabić, te innej opcji nie ma.
Nie, lecę, uciekam shockwave'em. O, na górę sobie wleciałem.
Strefy tu nie mamy, a goście są na tym.
Gdzie?
O kurwa.
O Jezu.
Macie małe?
Nie, ja nie mam w ogóle chwila. O Jezus Maria. Ale bym dostał snajpę.
Ten jeden jeszcze czeka, co nie?
Shockwave'em w nich?
Bo tam nie ma strefy.
No nie ma strefy, my w sumie tu też nie mamy.
30 w kawa. W heada dostał.
30 chyba. Tego ostatniego tam z tyłu.
Ten do 23.
Krak, krak, krak. To są... Nie są połączeni razem w ogóle.
23 kolejne. 48.
Spadłem.
Znaczy 40, Jezu. 40, nie wiem ile.
To macie odbijacza jak coś.
Mam full leczenia. Ty, typ na mnie. Dobra, jestem z wami, jestem z wami. Na dole jeden. Profi za tobą.
Tu jest trzech.
Wiem. Mam ich, jestem na ich plecach. O kurde, w jego boksie jestem. Mam trzech w boksie. Dobra, uciekam, uciekam. Nice.
Kurwa, w swoich walimy.
No.
Nie, tu była jego ściana. Tu jest, dobiję. Dobiję.
26 dead.
Ta szmata
Podnoś pana z tego.
Okej, najpierw matsy, potem koledzy.
Kartę A, już nie zrespimy go.
No nie zespimy go. Co ja mam...
Kurwa, głupia szmata.
Ile ta strefa bije? 5 obrażeń na sekundę. Nie zdążę.
Aptekę tu masz, kuwa.
Czekaj.
Spoko.
Ma ktoś shockwave'a?
Nie ma.
Ile się podnosi?
Nie ma opcji, żebyś go zrespił. Nie masz opcji, żeby go zrespił.
Ile sekund się podnosi?
Nie masz opcji, żebyś go podniósł. Nawet nie próbuj.
O.
Duża pota tu zostawiam. Dla kogoś.
Czekaj.
Nie weźmiesz go, bo zginiesz zaraz ty jeszcze, a zostały jeszcze 3 teamy. Nie ma sensu.
Ja mam ryby.
Nie zrobisz tego.
Dobra. Tak sobie myślę, że wiesz, mam jakieś około 23 sekund na zrespienie jego, podnosi się 8, nie?
Gdzie masz tą dużą potę jeszcze?
Zostawiona była gdzieś. Chyba, że wypił Kuba, ten Karol.
Nie, ja nie wypiłem.
No to no w środku jest, tam gdzie leżałeś.
Ja mam full wszystkich maców, jak potrzebujecie.
A, czekaj, ja zebrałem.
A tu browcy są.
Jeden chyba.
O, snajperka.
Ta, jeden.
Mamy jeden skład i jeden solo.
Ktoś jakieś ammo z was potrzebuje?
Nie.
Nie, o kurde! Ja się wystraszyłem skąd?
Czemu ty już tam jesteś?
Oho, wpadłem do środka.
<laughs>
Czekaj, ja nie wiem, skąd on mnie strzelił. Albo z plecu, albo z krzaka z tyłu, albo z pleców.
Tu jest za ścianą, za kamieniem.
Poleciał ten.
Raszuję mnie.
54 mniej ma.
Dużo mniej.
To jak ty się zabudowałeś z jedną ścianą pod spodem?
Na mnie w moim boksie. 63. Został. Leży. Przeszukuję. Mam jego skład.
Leży.
Dobra. No to nice. Dwóch typów.
Ciemniechami prosto kobiet.
Proszę, zabijmy ostatniego skilla tym razem.
Tam są. Jeszcze będę chujem i wezmę zlecenie na nich.
O. O nie.
Co ty poleciałeś?
Jeszcze sobie golda zrobisz.
Ta.
Oni rotują do strefy. Trakt.
Strefa u nas jest.
Drugi. Na mnie, blisko mnie, ale drugi... Oni są rozdzieleni. Dobra, to jest S. Chłop jest pode mną. 20. 40.
Tamten leży.
Dobra. I potem jest ostatni. No i jest.
Łatwo.
Piąty winek dzisiaj. Super.
Ile było? 6, 9, 10, 11.